Tu i teraz.
Dzisiaj o poranku w studiu Radia Warszawa wójt gminy Stare Babice Sławomir Sumka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Stare Babice, mam takie wrażenie, jak jeżdżę po tamtych terenach, w sposób naturalny zostają tak wchłaniane powoli przez Warszawę. Czy to jest zagrożenie, szansa, jak pan to ocenia? Bo buduje się wszędzie i dużo.
Na pewno, na pewno warszawiacy wybierają Stare Babice jako miejsce swoje docelowe do zamieszkania i to jest taki naturalny kierunek ze względu też na walory, jakie gmina Stare Babice, w ogóle powiat warszawski zachodni się szczyci. To jest bliskość Puszczy Kampinoskiej. Ten czar i urok, ale przede wszystkim walory przyrodnicze. A w dzisiejszych czasach doświadczamy wszyscy zmian klimatu, więc nas te zmiany klimatu wszystkie dotykają, ale bliskość puszczy, bliskość natury powoduje, że możemy oddychać swobodnie świeżym, czystym powietrzem, ale też żyć w chłodzie wśród przyrody. I to na pewno też jest taki kierunek ten do zamieszkania, gdzie warto osiedlić się, żyć, mieszkać, poza jeszcze innymi wartościami, walorami, to na pewno ten kierunek przyrodniczy i ta, to czyste powietrze powoduje, że warszawiacy wybierają. Warszawa bardzo się zaludnia. Dużo mieszkańców z całej Polski, ale też ze świata wybiera Warszawę jako swoje docelowe miejsce zamieszkania. A Babice stają się takim miejscem do, do życia, do, do rozwoju rodziny i z tego się bardzo cieszę.
Ale też to wyzwanie dla pana i dla całej infrastruktury, bo uliczki nie takie szerokie jak w Warszawie, a ludzi coraz więcej. Jednak jest taki przeskok. Wyjeżdżamy z Warszawy, dużo, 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 dużo wszystkiego i nagle wszystko się urywa. To nie jest tak jak na przykład e, ze strony Białołęki, że tak powoli kończymy, kończymy, coraz mniej domów, coraz mniej, tylko tak od razu jakby przeskok. Ale to też jest przeskok, jeśli chodzi o ulice. E, no, korkuje się, jest coraz ciaśniej. Jak, jaki pan ma pomysł, żeby mieszkańcom żyło się lepiej pod tym względem? Bo ulice z gumy nie są.
Nie chcemy być Warszawą, nie, nie zmierzamy w tym kierunku, żeby być stolicą Polski. Zmierzamy w tym kierunku, żeby być bezpieczną, wygodną gminą do życia i ta Puszcza Kampinoska jest nam bliska, więc na pewno nie będziemy budować autostrad, a dróg szybkiego ruchu, bo w poszanowaniu dla przyrody, przyrody, o którą walczymy i chcemy, żeby ona się jak najbardziej rozwijała, to też całe planowanie przestrzenne opieramy na poszanowaniu bliskości parku i tu współpracujemy bardzo mocno z dyrekcją Kampinoskiego Parku, którą serdecznie pozdrawiam. Co robimy? Jeżeli chodzi o planowanie przestrzenne, to mamy całą gminę pokrytą planami i studium, także to jest coś, co jest wartością dodanią, dodaną Pracował nad tym mój poprzednik i my teraz kontynuujemy tę pracę, tak aby gmina była zaplanowana, jak ma być, w jakim kierunku się rozwijać. Na pewno, na pewno kierunek ten drogowy. Drogi nie są z, z gumy, jak pan powiedział, i nie, tutaj ta współpraca na styku Warszawa, powiat, gmina, ale też Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich, kładziemy na to duży nacisk. I teraz pracujemy nad takim projektem, to jest Warszawska B I S, o którym często wspominamy przy wyborach i po wyborach. Natomiast to jest projekt, który jest dla nas przyszłością, możliwością wyjechania spokojnie do Warszawy, ale też złapania oddechu przez Babice, Ożarów, Leszno w dojeździe codziennym do Warszawy. Chcemy postawić na zielony transport, czyli autobusy elektryczne, wodorowe, czy też rozmawiamy z tramwajami warszawskimi, które poszukują swojego nowego miejsca poza Warszawą, tak aby stworzyć nową zajezdnię tramwajową. O tym też rozmawiamy, więc tych rozmów...
Czy to też oznacza, że tramwaj do Starych Babic dojedzie?
Znaczy kiedyś dojeżdżał, bo przed e, wojną Bernerowo e, tam trafiał tramwaj, więc dlaczego nie e, tramwaj do Babic? Kiedyś Bernerowo należało do Babic, e, po, że powiem, po zmianach tych administracyjnych e, stało się częścią Warszawy. E, Tramwaj był w Babicach, więc możemy wrócić historycznie do Babic. Myślę, że patrząc na rozwój Warszawy i otoczenia metropolii warszawskiej, na pewno warto o tym rozmawiać, tak aby ten potok samochodów zatrzymać już w gminach okołowarszawskich, a Warszawa, żeby stała się zielonym takim miejscem, to to co walczy prezydent, żeby było mniej samochodów, ale musimy tu spracować, jeżeli chodzi o transport miejski, o parkingi, wypracować wspólne stanowisko i stąd współpraca w ramach Stowarzyszenia Metropolii, tak aby to wszystko się rozwijało, ze sobą współpracowało.
Dziś rozpoczyna się przebudowa skrzyżowania ulicy trzeciego Maja, Estrady i Arkuszowej. Jak to wpłynie na płynność ruchu w tym miejscu? Będzie problem?
Ten problem my już rozpoczęliśmy parę lat temu, dokładnie rok temu, kiedy rozpoczęliśmy remont ulicy Estrady Ekologicznej, budując tam rondo. Zawsze jest problem, kiedy są remonty, ale potem po, po zakończeniu remontu wszyscy się cieszymy, że jest bezpiecznie, że jest wygodnie i ta przepustowość się powiększy. Wiem, że firma, która została tam wyłoniona, ma doświadczenie w budowaniu jakichś skrzyżowań, więc będzie to postępowało bardzo szybko i mam nadzieję, że bez dużych utrudnień dla kierowców, a okres ten wakacyjny też da chwilę oddechu, żeby można tam było pracować normalnie, a po wakacjach może już będzie większość prac wykonanych tych trudnych. Myślę, że ten do końca roku będą jakieś utrudnienia, ale na pewno potem w kolejnym roku, kiedy zakończy się remont, będzie przyjemniej, bezpieczniej.
Po odblokowaniu środków z K P O, ile z tych środków może trafić do gminy Stare Babice, o ile w ogóle trafi?
Mhm.
O ile w ogóle trafi, bo to są w większości pożyczki, dotacje. Staramy się o fundusze na parki, na place zabaw, na infrastrukturę taką, która dla nas jest bardzo ważna, to jest hala sportowa. Budujemy dużą halę sportową, chcemy wybudować dużą halę, staram się o środki. To jest hala w, przy szkole podstawowej w Starych Babicach. Hala taka z innowacją, bo hala z basenem dla małych dzieci, żeby dzieci ze szkoły mogły wyjść, uczyć się. A więc będziemy o te środki aplikować, jeśli takie się pojawią. No, na pewno dużo jest środków dedykowanych dla miast, dużych metropolii. A my będziemy te środki aplikować, jeśli tylko będzie do, dostępność. Póki co to są dotacje i pożyczki.
Jakie korzyści płyną z posiadania babickiej karty mieszkańca?
To są upusty w poszczególnych firmach, to są upusty w poszczególnych rabaty w poszczególnych usługach. Promujemy lokalną przedsiębiorczość, ale też mieszkańcy, którzy w okresie wakacyjnym chcą zapewnić dzieciom opiekę. Wiadomo, że nie mamy tyle urlopu, żeby dzieci mogły z nami spędzać czas. To w tym jednym miesiącu, jakim jest na przykład lipiec czy sierpień, w zależności od roku, opiekujemy się prawie że sześciuset dziećmi w ramach lata w gminie. I tutaj każde dziecko, każdy rodzic, który ma kartę mieszkańca i odprowadza u nas podatki, dostaje dofinansowanie w kwocie trzysta złotych na, na dziecko za tydzień pobytu na dziecka na, na takim turnusie. To jest siedemset złotych pełna płatność, my dofinansowujemy, po stronie rodzica tylko czterysta złotych jest.
Czy po wprowadzenie tej babickiej karty mieszkańca spowodowało wpływ do gminnej kasy tylu pieniędzy, że można właśnie te wszystkie e, atrakcje za, za, zapewnić? No nie tylko atrakcje, tylko bardzo potrzebne e, rzeczy.
Mhm. Te atrakcje staramy się, znaczy tak, realizujemy, jeżeli chodzi o lato w gminie, czy też Dzień Babic, realizujemy w takiej, takiej narracji bez alkoholu. Czyli promujemy spotkania dzieci, rodziców podczas Dnia Babic. Są różnego rodzaju wydarzenia, czy lato w gminie bez alkoholu. I to są środki, które pochodzą z Gminnej Komisji Rozwiązania Problemów Alkoholowych. I te przeznaczamy na profilaktykę, na edukację. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z kartą i tutaj promowaniem, no to promujemy przedsiębiorczość, ale też czy zwiększyło się wpływy z podatków? Myślę, że na pewno tak, bo tutaj wymagamy i oczekujemy, że jeżeli w ramach karty mieszkańca dofinansowujemy bilet metropolitarny mieszkańcom, no to oczekujemy, że co roku okażą nam ten P I T, pokażą, że wpłacają ten podatek i sprawdzamy, że to te wpływy są do naszej gminy. W tej chwili mamy około czterech tysięcy osób zarejestrowanych, czterech chyba już i pół tysiąca zarejestrowanych uczestników karty.
Kiedy będzie można posłuchać babek z Babic?
Myślę, że na, na najbliższym dniu Babic, babki z Babic zagoszczą na, na scenie.
No właśnie pytam o babki z Babic, bo, bo w festiwalu brały, brały udział, tak?
Zapraszam, zapraszam. Tak, no naprawdę mamy aktywnych, aktywnych mieszkańców, czy seniorzy, czy młodzież, każdy coś dla siebie znajdzie. Mamy Młodzieżową Radę Gminy, mamy Radę Seniorów, ale też mamy rozwiniętych artystycznie seniorów, którzy w różny sposób, zespół bez nazwy, czy też Babki z Babic, czy chór Aprobata. To są takie nasze perełki, o których warto mówić i wspominać. Naprawdę czynią wiele dobrego artystycznie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był wójt gminy Stare Babice Sławomir Sumka, który z pewnością do Starych Babic nie tylko na występ babek z Babic zaprasza.
Zapraszam Państwa serdecznie każdego dnia, o każdej porze roku. Każdy coś dla siebie dobrego znajdzie w Starych Babicach. Zapraszam serdecznie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.